Witajcie. Dzisiaj tylko jedno pytanko i tak obszerniej sobie na nie porozmawiamy. A mianowicie pytanie brzmi: a na taką twoją jedną porcję dżownic to jaki trzeba przygotować pojemnik, żeby dobrze się czuły? No więc tak, przyjmijmy, że ta porcja to jak u mnie jest dwieście gram dżownic. Więc minimalnie to ja bym dał taki jakiś wiaderko dwudziestolitrowe i ogólnie jakiś pojemnik dwudziestolitrowy. Tylko tu mam takie zastrzeżenia, że takie wiaderko najlepsze by było na przykład, jeżeli chcecie sobie na zimę część dżownic schować, żeby wam przetrwały. Bo ogólnie do hodowli no to jest troszkę przymałe. Na siłę można, jeżeli ktoś powiedzmy jest tam jakimś wędkarzem, no i zawsze chce mieć coś swojego, a nie cały czas kupować i na przykład ma miejsce gdzieś na balkonie to postawić, czy gdzieś, nie wiem, w piwnicy w bloku, no to wtedy też tam wiadomo nie ma jak poszaleć, no to takie wiaderko musi sobie skombinować, albo jakiś taki pojemnik właśnie, więc taki by był minimalny. Natomiast jeżeli macie możliwości, no to im większy, tym lepszy. Po prostu większy pojemnik nie zaszkodzi, natomiast mały, jeżeli ktoś zaczyna przygodę z dżownicami w hodowli, no to może mu się nie udawać lub może mieć jakieś problemy i będzie się aby denerwował. Jak już tłumaczyłem Wam nieraz, po prostu w większym pojemniku łatwiej o zadbać odpowiednią wilgoć. Też jedzonka można na-, narzucać sobie na później, tak więcej, żeby miał, jak nie będzie gdzieś pasowało, to sobie przejdą gdzieś indziej. Jakieś drgania, nie drgania też im tak nie przeszkadzają, bo jak się czują zagrożone, sobie po prostu głębiej wejdą. Czują się bezpieczniej, żeby mogą gdzieś się po prostu schować. Natomiast im mniejszy pro-, pojemnik, tym właśnie te problemy są coraz większe. Z wilgotnością, no z, y, ich miejscem, tak, żeby miały swobodne takie poruszanie się. Mogą Wam nagle zacząć uciekać albo coś, albo jakiejś wibracji poczują, też nie mają gdzie się schować, też panikują. Tak jak Wam tłumaczyłem już na jednym filmiku, że musicie myśleć tak jak dżownice, a nie tak jak Wy sobie myślicie, że a to pół dnia ktoś powierci wiertarką, bo jakiś remont i nagle przestanie, tak? Albo jak ich tam przesuszy dzień czy coś, to też się nic nie stanie, bo jutro ich podlejecie tam, yy, dodacie tej wilgoci, dodacie jedzenia i nie będzie problemu. No i dżownica tak niestety nie myśli, tak? Ona żyje tu i teraz. I tak właśnie jak już mówiłem, musicie myśleć jak dżownice, a nie tak jak wy myślicie. A teraz jeszcze sobie porozmawiamy po raz któryś na temat, ile dżownic wpuścić do pojemnika. Już nagrywałem o tym filmik, nieraz wspominałem, ale teraz sobie weźmy to, rozbijmy na takie jakby dwie grupy, tak? Czyli powiedzmy są dwie osoby. Jedna osoba to jest taki zapalony wędkarz, który potrzebuje dużo dżownic, a druga osoba to jest taki działkowiec. No ogólnie przyjmijmy, że jemu jest potrzebne tylko pod y, uprawę warzywek i tak dalej, żeby mieć jakiś swój nawóz naturalny. I weźmy też pod uwagę, że na przykład y, te obie osoby chcą hodować w mauzerze te dżownice, tak? Czy hodować, czy po prostu ten kompost przerabiać w mauzerze. No i zajmijmy, zajmijmy się najpierw takim wędkarzem. No to taki wędkarz, on jak sobie weźmie taką jedną porcję, dwieście gram dżownic, wpuści do takiego mauzera, to na koniec jesieni będzie miał powiedzmy pięć kilo tych dżownic, tak?
Ale jeżeli wpuści na przykład kilogram dżownic i będzie tam dbał, będzie dodawał jedzenia i w ogóle, no to powiedzmy, zanim mu ten się cały mauser zapełni, to może i będzie miał piętnaście dwadzieścia kilo dżownic. I teraz jest sprawa tego typu, że powiedzmy za to kilo, kilogram dżownic dał tam sto sześćdziesiąt pięć złotych z przesyłką, ale zyskuje piętnaście razy tyle, tak? A to wszystko mu pójdzie, no bo ja tam bardzo wędkarzem nie jestem, ale tam chyba na te zanęty potrzeba, no i plus na haczyk, jakiś nie haczyk zawiesić, tak? Więc trochę tego potrzeba, więc już jest samowystarczalny, jeżeli sobie wpuści tyle dżownic, bo jeżeli by wpuścił na przykład jedną porcję dwieście gram, to by miał pięć kilo tych dżownic, a powiedzmy mu potrzeba na sezon te właśnie piętnaście kilo, tak? No to pięć kilo ma swoich, a dziesięć kilo jeszcze będzie musiał dokupić. No to jak będzie dziesięć kilo dokupywał po sto sześćdziesiąt pięć złotych z przesyłką, no to już się kwota robi tam, no w tysiące idzie, tak? A tak za te sto sześćdziesiąt pięć złotych ma już te piętnaście kilo, więc niby jest drożej, ale sumarycznie mu taniej wychodzi na pewno. No i plus, że już na następny sezon już nawet odchodzi mu to kilo, no bo zawsze będzie miał swoje dżownice, czy tam sobie do wiadereczka część wrzuci, schowa gdzieś na zimę, przetrzyma i potem wpuści na wiosnę i znowu już mu się, wiecie, naprodukuje tych dżownic mm, przez lato. Czyli już tutaj mu koszta całkowicie odchodzą. A teraz zajmijmy się właśnie takim działkowcem, po prostu ktoś, kto potrzebuje pod uprawę warzyw, tego biohumusu, tej herbatki, tak? No to dla takiego kogoś, no to nie jest ważna ilość, no bo jak on sobie wpuści te dwieście gram dżownic, to one i tak będą mu się rozmnażały, rozmnażały, będą mu tą herbatkę robiły, przy, przykompostowywały wszystko, tak? Też jeżeli macie jakieś mniejsze działki, no to też trochę tych obierków dacie, no to nie są jakieś duże ilości jedzenia, więc to wszystko jakby na bieżąco się przerabia. No i macie i tak pod koniec sezonu powiedzmy te pięć kilo dżownic wam się przerobi. No jeżeli macie jakieś kury, dacie sobie kurom, no nie wiem, ktoś będzie chciał sprzedać, to sobie to coś tam sprzeda, jak mu się uda. A jak nie, nikt z tym nic nie robi, no to na co wam tyle tych dżownic, tak? To i tak jest bardzo dużo, więc sobie część weźmiecie na zimę, schowacie, żeby sobie na wiosnę wpuścić, no. No i tyle, tak? Więc też nie potrzebujecie kilograma kupywać, no bo na co wam aż tyle? Żeby potem mieć te piętnaście kilo, jakby z pięcioma kilami nie macie co zrobić, tak? A teraz, co łączy te dwie grupy, no to musicie pamiętać, to jest bardzo ważna rzecz, że jeżeli dużo dżownic chcecie mieć, no to musicie mieć też dużo jedzenia. I to nie wystarczy jakąś tam trawę, nie trawę, bo ta trawa też potrzebuje tydzień, dwa, żeby się rozłożyć, a one wszystko na bieżąco muszą mieć jakby pokarm, no bo inaczej im więcej dżownic, powiedzmy już wam się zrobi dziesięć czy piętnaście kilo, czy dwadzieścia w takim mauzerze, no to sobie wyobraźcie, jeżeli jedna dżownica, liczmy tam około grama waży, pi razy drzwi, i potrzebuje nawet połowę, te, połowę masy własnej pokarmu, no to macie pół grama, czyli z dwudziestu kilogramów dżownic robi się, że dziesięć kilo dżownic, tak, dziesięć kilo jedzenia potrzeba wam, żeby tą hodowlę utrzymać, tak? Nawet przyjmijmy jedną trzecią masy ciała, Czyli z tych dwudziestu kilogramów powiedzmy na te sześć kilo jedzenia takiej porcji, co dzisiaj muszą zjeść, potrzebują, no to sobie wyobraźcie, ile to jest, żeby im dostarczyć, tak? To nie jest takie hop siup. A jeżeli im nie dostarczycie, no to wiadomo, one zaczną nagle uciekać, no bo będą głodne, będą szukały nowych miejsc, a tym bardziej te największe dżownice, na których wam wszystkim zależy, one najbardziej będą wam uciekały, no bo im się znowu też ten instynkt włączy przetrwania, że no tu muszą zostawić, nie mogą zabierać jedzenia tym małym dżowniczkom, tylko żeby one miały co jeść, a one muszą gdzieś uciekać, szukać nowego pożywienia, tak? No bo tym małym będzie jeszcze ciężej przetrwać, gdy zaczną uciekać, jak one mają tam do centymetra albo nawet kilka milimetrów, tak? Więc to właśnie się włącza u tych starszych, no i wtedy tracicie, tak, te dżownice bez sensu. Czyli można podsumować, że tak, zależy kim jesteście i do czego wam potrzebne są po prostu te dżownice. Czy jesteście jedną z grup, która potrzebuje samych dżownic stricte, czy jedną z grup, która potrzebuje tego humusu, yy, herbatki do nawożenia, użytkowania na potrzeby własne, tak w ogrodzie, gdzieś w warzywniku. A druga sprawa, musicie też właśnie mierzyć siły na zamiary, jeśli chodzi o jedzenie. Bo z pustego, jak to mówią, samolot nie naleje. No a pojemniki też już można podsumować, że lepiej większy jak za mały, nawet jeżeli niewielka ilość dżownic. Ja wam powiem, że nawet i takiego mauzera bym sobie postawił, nawet gdybym wziął tylko jedną porcję. Jeżeli oczywiście, tak jak wspominałem, macie gdzie trzymać, gdzie to postawić, macie troszkę miejsca, to ja bym się nie wahał, tylko od razu brał coś większego. Od przybytku głowa nie boli, a zawsze te dżownice będą się czuły lepiej. Wy będziecie mieć też mniej, bez, mniej problemową po prostu tą hodowlę, bo wszystko łatwiej zrobić w dużym pojemniku niż z małym. W małym naprawdę trzeba pilnować i mówię mały, jak już Wam wspominałem nieraz, też jest dobry po prostu tylko, żeby przezimować te dżownice. No już chyba wszystko powiedziałem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadajcie. Widzimy się w następnym Q and A. Na razie, cześć.